Rozkwita dzięki miłości? Dorota opublikowała zdjęcia i wideo sprzed sylwestrowej nocy. W seksownej, głęboko wyciętej sukience wygląda oszałamiająco. Nowy związek jej służy. Waldek z Rolnik szuka żony nie zaskarbił sobie sympatii widzów, poza garstką jego fanów, dla których organizuje regularne sesje pytań i odpowiedzi na Instagramie. Inaczej jest z Dorotą, jego wybranką. Początkowo ludzie kręcili głowami, gdy zgodziła się być z cholerycznym rolnikiem, dla którego była drugim wyborem. Ale miesiące mijają, a oni wciąż są razem i wyglądają na szczęśliwych. Dorota właśnie opublikowała nowe zdjęcia. Wybrała elegancję z pazurem. Na ostatni wieczór tego roku Dorota wybrała niezawodną elegancką czerń. Dekolt kreacji był ozdobiony kamykami, więc całość nie wymagała zdobnej biżuterii. Ukochana Waldka postawiła zatem jedynie na złoty naszyjnik. Góra kreacji Doroty miała głęboki i przeźroczysty dekolt. Całość była dość wyzywająca, ale też bardzo kobieca. Razem w ostatni dzień roku, kobieta udostępniła krótkie wideo, na którym życzy swoim fanom prawdziwej miłości. Opublikowała także wspólne zdjęcie ze swoim kontrowersyjnym ukochanym. Rolnik wyjawił, że planują wspólnie zamieszkać w przyszłym roku, więc czeka ich wiele zmian. Wygląda na to, że łączy ich szczere uczucie i mają przed sobą przyszłość, którą świętują podczas pierwszego wspólnego sylwestra.